Dobra, przyszła do mnie, słuchajcie, druga część yy, do sprzęgła. Tak. Uszczelniacz półosi. Nawet nie wiedziałem, że te części takie tycie są. Się spodziewałem, że to będzie wielkości mojej dłoni. Oto taki krążek, uszczelka skrzyni i simmering, tak, simmering dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć na siedem do wybieraka skrzyni. No, więc mamy komplet. I teraz tak, będziemy to robić z kumplem. Może wam jakieś wstawki yy, pokażemy tutaj na kanał w formie shorta. Tak, jak będziemy się z tym bawić. Yy, więc gdzieś tam, ale ja nie mówię, że to teraz, że to dzisiaj, że to jutro, że to za miesiąc, za tydzień. Yy, po prostu jak nam się uda ogarnąć temat sprzęgła, yy, to będziemy wam tu na kanale coś tam pokazywać. Na razie części wam pokazuję, że udało się skombinować.